Takie jest nasze nastawienie, że musimy posprzątać to, co narobiliśmy w Białymstoku i zdobyć 3 punkty u siebie znowu.
Dużo mieliście do siebie pretensji za ten mecz, za te 4 stracone bramki?
No tak, no bo <laughs> to założenie było takie, że właśnie jak wyszliśmy na mecz, to pełniliśmy to, co powiedzieliśmy i prowadziliśmy 1-0 i po tej pierwszej straconej bramce znów dostaliśmy kolejne 3 i przyjechaliśmy i 0 punktów mamy tego meczu.
Sporo uwag pod kątem defensywy, ale to nie tylko obrońcy bronią. Wiadomo, że te akcje były gdzieś tam straty w środku pola i te akcje Jagiellonia sobie napędzała. Wyeliminujecie te błędy, żeby tej piłki tak łatwo nie tracić?
No musimy, bo <laughs> jak będziemy tracić tyle bramek, no to ciężko, ciężko zdobywać punkty będziemy. A jak pan mówi, to jest właśnie kwestia całego zespołu i nam jest bardzo ciężko, że tracimy tyle bramek, bo naprawdę nie pamiętam, kiedy tyle bramek traciliśmy.
No właśnie, ten jesienny mecz w Krakowie z Cracovią 0-6, więc no gdzieś te demony pewnie w głowie też mogą być, bo Cracovia was wtedy bardzo karciła.
Nie, no to bardziej nas to musi <laughs> przygotować na to, że chcemy odrobić właśnie ten wynik, że to był naprawdę przypadek, bo 6 bramek już stracić to jest naprawdę za dużo i my teraz mamy szansę to odrobić właśnie przed naszymi kibicami i postaramy się, oby tak było.
Chociaż
Nowa murawa może pomóc w lepszej grze, bo te ostatnie dwa mecze chociaż wygrane, to jednak już to boisko było słabe.
No nie możemy już w ogóle nic gadać o boisku, po prostu będzie przygotowane nowe i ja wierzę w to, że to będzie na naszą korzyść.
powiedziałeś, że no, będziecie chcieli zrehabilitować się za ten mecz i wygrać tu z Cracovią. Myślę, że nie ma znaczenia chyba też ilość strzelonych goli, tylko kwestia, żeby wygrać z Cracovią.
No tak, <laughs> liczymy na 3 punkty, jak to będzie 1-0 czy 5-0, no to i tak dostajemy tylko 3 punkty. No najważniejsze jest zwycięstwo i my zrobimy wszystko dla tego, aby te 3 punkty zostały tu.
Do końca tego sezonu zasadniczego coraz mniej meczów, no i właściwie wkraczacie w tę decydującą fazę walki o tą górną ósemkę.
No właśnie, ten nasz cel się nie zmienił i tylko mamy mniej meczów na to, aby zdobyliśmy co najwięcej punktów. No i musimy właśnie teraz już o weekendu zapunktować no, pełne 3 punkty tu, oby zostały i oby ta sytuacja była lepsza znowu.